Cześć, tu Kuba z Rebelhorna. Witajcie na naszym oficjalnym kanale. Dziś chciałbym przedstawić Wam jednowarstwowe dżinsy motocyklowe uszyte z kordury Rebelhorn REVOLT. Zapraszam na film. Rebelhorn REVOLT to jednowarstwowe spodnie motocyklowe stworzone z myślą o codziennej jeździe po mieście. Wykonane z innowacyjnego materiału Cordura Coolmax zapewniają doskonałą wytrzymałość, odporność na ścieranie oraz świetną termoregulację. Coolmax wpływa znacząco na oddychalność i kontrolę wilgoci. Materiał odprowadza pot z powierzchni skóry na zewnątrz tkaniny, co pomaga utrzymać suchą i chłodną skórę nawet w upalne dni. Dżinsy Rebelhorn REVOLT certyfikowane są na podwójne A i wyposażone w komplet nowoczesnych, biodegradowalnych ochraniaczy RE ZRO levelu drugiego. W cenie otrzymujecie protektory na kolana, biodra oraz kość ogonową. Ochraniacze kolan można regulować, co ułatwia podziałka na kieszeniach od wewnętrznej strony. Ochraniacze montowane są na rzepy, a w kieszeni znajduje się velcro, do którego je mocujecie. Spodnie typu monolayer można z powodzeniem prać w pralce, oczywiście po wyjęciu wszystkich protektorów. Dzięki podziałce wystarczy, że zapamiętacie pozycję ochraniaczy i po praniu zamontujecie je dokładnie w to samo miejsce. Spodnie posiadają elastyczne elementy nad kolanami oraz na lędźwiach, co ułatwia przyjmowanie pozycji motocyklowej i znacząco zwiększa komfort użytkowania. Pod ribbingiem na kolanach ukryliśmy funkcję wyciągania protektora kolanowego od zewnątrz. To świetne rozwiązanie dla tych, którzy po przyjeździe na przykład do pracy chcą szybko wyciągnąć protektor i spędzić dzień w spodniach motocyklowych. W Rebelhornie bezpieczeństwo stawiamy zawsze na pierwszym miejscu, dlatego poza podwójnymi i potrójnymi szwami zastosowaliśmy także szwy wykonane w technologii Iron Seam, wzmacniające strefy szczególnie narażone na rozdarcie. Ciekawym akcentem są także taśmy odblaskowe 3M Scotchlite umieszczone na dole nogawek. Po zmroku wystarczy je podwinąć, aby odsłonić dodatkowe panele Reflective, które będą świecić, gdy wiązka światła z innych pojazdów padnie na nie. Rebelhorn REVOLT dostępne są w klasycznym czarnym kolorze oraz niebieskim z efektem sprania. Do wyboru macie dwie długości nogawek oraz zakres rozmiarów dla obwodu w pasie od 28 do 42. Jeśli szukacie spodni, które łączą w sobie styl, komfort i bezpieczeństwo, Rebelhorn REVOLT to doskonały wybór. Dzięki nim możecie poczuć się pewnie zarówno na motocyklu, jak i poza nim.